Cześć, witajcie w drugim odcinku z Subnautiki. Mamy noc, tak jak widzicie, ostatnio skończyłem. No i co? Dzisiaj będziemy szukać kilku, kilku ciekawych rzeczy. Między innymi może sobie wypłyniemy lekko, żebyśmy się tu nie udusili. Jakie mamy ciekawe schematy tutaj zrealizowane? No, Seaglide'a nie mamy jeszcze i przenośnej konsoli nie mamy jeszcze. Niestety, niestety. Dobrze, więc to będzie nasz jakby cel w dzisiejszym odcinku. Jeszcze zrobimy sobie wodę na szybkości. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Jak jest, to sobie troszeczkę ściszymy tutaj. Ogólne. Szybkość, pole, dźwięk jest. Sobie troszeczkę zmniejszymy. O, do 60. Trochę ciszej, mam nadzieję, że będzie dobrze. I tak, no brakuje mi Seaglide'a i kilku innych ciekawych rzeczy. Jest ciemno, też jest minus. Przeskanował ogólnie wiele rzeczy, ale no muszę się zagłębić bliżej Aurory, a nie mam tego stroju, który dopiero dostanę, jak Aurora zostanie zniszczona. I tak, ogólnie przyjęliście tą serię bardzo miło, bardzo fajnie, ciepło i to mi się podoba. No to te odcinki będą się pojawiać częściej po prostu. I co? No i ogólnie pisaliście dużo fajnych komentarzy. Tak, chcecie, żebym dzisiaj Seamotha znalazł? Już skanowało się, dobra, jest. To też jest ciekawa sprawa, ale z Seamothem będzie trochę ciężej, szczególnie, że jest ciemno, więc ja tutaj poczekam na dzień i widzimy się dopiero, jak będzie dzień. Dobrze, więc tak jak mówiłem, jak zejdzie dzień, to wyruszymy tutaj na skanowania. No i tak jest, dopiero wschodzi dzień, ładny dzionek mamy i wyruszamy na skanowania. Trzeba szukać w takich miejscach, to jest niestety puste, niestety. Ale takich miejsc jest więcej, jeśli nie ma o co martwić. Więc po prostu będziemy pływać i skanować. O, możemy sobie rurkowce jakieś skanować. Kolaro rurkowce dokładniej. Kolaro rurkowce, o. Mhm. Mam tu jakieś rybki, ale nie to jest naszym celem. I trochę zbliżamy się do Aurory. A na razie bym to nie chciał, bo to jednak są żniwiarze i tak dalej. Nie no, do Aurory też daleko. O, tu jest Stalker na przykład, nasz przyjaciel Stalker. Tutaj byłem w ostatnim odcinku prawdopodobnie, nie wiem, czy wszystko zeskanowałem właśnie. Tu Blat jest, albo nie byłem, nie wiem, nie pamiętam już szczerze wam powiem. Blat. Nie, tu chyba byłem. O, ciekawe rzeczy. Bo to jest pozamykana większość, to jest większość pozamykana. O, i jeszcze to jest fajna rzecz. To wam pokażę, jak to wykorzystać dla osób, które mniej grają w Subnautica albo zaczynają dopiero. Bo też są takie osoby, ja wiem. Więc to jest dużo takich fajnych gadżetów, które nie są potrzebne, ale ułatwiają rozgrywkę. O, złom sobie można przeskanować. Ja ogólnie będę skanował wszystko, co się da. Znaczy wszystko, no może nie wszystko, ale większość. Na pewno lewiatany przeskanuję. Co, chcielibyście, żebym lewiatany przeskanował, co? Tego nie będę skanował, nie potrzebuję, tu szukam ciekawych rzeczy. Uuu, o chłopie. O chłopie.
Kiepsko. O, i zaraz ząb będę mógł znaleźć, tylko weź się przeskanuj. Dobrze. Tu gdzieś może być ząb.
Integrating new PDA data.
To się wynurzymy. O, fajnie, fajnie. Nie chcę na razie tego. A, nie mam Seaglide'a. To też jest lekki kłopot. Tak, tutaj może gdzieś być ząb. Tylko złap to, o. Jest ząb. Jeśli pytaliście, jak dobyć ząb, proszę bardzo. Mamy ząb Stalkera. I know, I know, I know. Sorry, ziomuś.
New blueprint acquired.
No ja wiem, że to jest twój ząb, no ale no. Kumplu, kumplu złoty. Dobrze. Się przestraszył noża, nie żartuję. O, i mam naszego Seaglide'a. Krótko mnie to zajęło, jeszcze przeskanowałem kilka fajnych rzeczy.
New blueprint acquired.
O, mamy radiolatarnię na przykład. Takie coś sobie zebrałem. Ogólnie nie wiem, czy to jest przydatne, bo to jest niby uszkodzone. Możecie mi napisać, czy to jest przydatne, czy nie. Ja wrócę do bazy i to zostawię gdzieś. Chociaż w sumie nie mam gdzie, to jest kłopot też. Chyba nie mam gdzie, nie pamiętam, czy zapełniłem cały schowek, czy nie. Albo nie, to może nie tu, nie na tym save'ie chyba. Dobra, nieważne, o, widzicie, byłem blisko dosyć. Ale się nie zbliżałem, bo też niezbyt mogę w tej chwili, bo promieniowanie i te sprawy, rozumiecie? Więc się akurat tak bardzo nie zbliżałem. O, tutaj nam leży coś, jak tu na to wygląda. Mamy trochę miejsca, może jakiegoś zęba znajdziemy. Jest taki ząbek. O, mamy coś też fajnego.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Srebro, bardzo przydatne. Bardzo przydatne srebro. Mówię naprawdę, srebro jest przydatne w tej grze. Bo tytan to każdy wie, jak zdobyć. Tytan nie jest aż tak potrzebny, ale srebro. Ze srebrem trochę gorzej. O, tutaj to jest. 42 sekundy. Kwarc. O kurde, dobra. Nie zdążymy wypłynąć. Uderzy. Mocno uderzyło.
30 seconds.
Dobra, tam nie wpływam. Właśnie to jest problem. Jakbym miał skuter, to bym uciekł bez problemu. Dobrze, więc tak, co nam potrzeba do zrobienia skuteru? Nie tak trudno. Skuter się łatwo robi. No się też Seaglide, wiecie, o co chodzi. O, standardowo, wysokopojemnościowa. To nam się bardziej przyda. Tak, ja wiem, radio i te sprawy, szkło. Tytan sobie też zrobimy. I jak to nam wygląda? Jeszcze potrzebujemy szkła. Jaką mamy butlę ogólnie teraz? Tą zwykłą, standardową. Sobie odbierzemy przez ten czas wiadomość.
This is LifePod 3, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out.
Signal location uploaded to PDA.
O, kolejne PDA będzie. PDA, przepraszam, PDA, PDA to tak bardziej po polsku.
Tak, no potrzebuję kwarcu, jak widzieliście, po to sobie płynę właśnie. Tam uznałem, że puszczę wam to w tle, będzie sobie lecieć. Ja nic nie będę mówił ogólnie, jak takie coś będzie. Tak uznałem, że to będzie spoko, dosyć taki materiał. Więc tak spoko ogólnie będzie. O panie. Co żeś ty zrobił? Dobra, a ja szukam kwarcu. Ja szukam kwarcu, tutaj coś ciekawego jest. I tak, nie zawsze to musi być Seaglide, tu mogą być inne ciekawe rzeczy. Jak na przykład właśnie fragment przenośnej konsoli. 1 z 3. Tutaj już nie jest do końca bezpiecznie. O, kolejny ząb, to się przyda. Siema, siema. Kwarcu potrzebuję niestety, nie widzę nigdzie. Kwarc jest na tych czerwonych trawach najwięcej. Ale wpłynięcie na czerwone trawy jest ryzykowne, bo tam jest promieniowanie. Chyba że na te drugie czerwone trawy. Okej, za to lepiej nie wypływać, wam szczerze mówię, bo to jest taka jakby bariera, za którą pływa lewiatan. Reaper Lewiatan. Już nas coś goni. Siema. Dobra, trochę walnęło. Nawet nie poczułem. <laughs> Dobra, jest kwarc. Super sprawa. Ile do szkła się robi? Nigdy nie mogę zapamiętać, ile do szkła się robi. To jest taki problem mój. O. Szkło, o. Dwa. Idealnie mam, dobrze. Proszę sobie... Nie będę zbierał, bo nie mam miejsca już. Tak, no niestety. Dobrze, to się napijemy wody. Nie mogę też nic zjeść na razie. O, i ja tam będę sobie płynął zaraz Seaglide'em. To też według mnie jest spoko, że sobie tam popłynąć na odcinku. Bo to jest blisko? Nie, to nie jest blisko. O, siema mewa. To nie jest blisko wyspy chyba. Też były mówione, żebym na wyspę popłynął. Tam jest wyspa z drzewem, tam jest druga wyspa. One są takimi chmurkami zasłonięte. To mówiłem na jednym odcinku. I może popłynę, ale to już nie dzisiaj, wiecie, bo ja nie chcę tak za szybko przechodzić tej fabuły, żeby się za szybko nie skończyło. Myślę, że wy też chyba nie chcecie, chcecie chyba, żeby tych odcinków było więcej, tak mi się wydaje. Dobra. Na pewno nam przyda bateria do skutera, ale potrzebujemy jeszcze zrobić szkło. I jak to u nas wygląda? Mamy dwa szkła. Zdejmujemy butlę, tylko czy... No właśnie, nie zmieści nam się.
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
To odłożymy trochę tytanu.
Continuing to monitor.
Oho. Mamy informację, że nam zaraz aurora może wybuchnąć. Znaczy zaraz, no nie tak zaraz, no. Do wybuchu aurory będzie odliczanie takie fajne. Wysokopojemnościowa butla O2. Też zawsze lubiłem, jak aurora wybuchała. Zawsze lubiłem. Nie wiem dlaczego. Zawsze mi się podobało, jak to wybuchało. O, jak widzicie, już mamy 135 sekund. To jest dosyć sporo. To jest dosyć sporo. O, jeszcze oddycharka jest. No tutaj jest trudniej. Ale na razie ja chcę zrobić sobie skuter. A żeby zrobić skuter, to potrzebuję... Gdzie się robi skuter? Tutaj się robi skuter. Smar i miedziany przewód. Miedziany przewód mogę zrobić.
Dwie. Potrzebuję dwie. Znaczy dwie sztuki. Dwie miedzi. Dwie sztuki miedzi. Z tym jest trochę kłopot, więc ja tutaj poszukam na szybkości. Zaraz coś się znajdzie na pewno. Ale nie chcę was zanudzać, bo będzie cięcie. Kolejne zresztą. Jak widzicie, zebrałem trochę tutaj ciekawych materiałów, surowców i nawet takie jajo zebrałem tej zgniotki, to się nazywa zgniotka dokładnie. Jak mi ktoś poinformował w komentarzu, to jestem wdzięczny. No i co? I będziemy robić tutaj sobie teraz Seaglide'a. Jeszcze za chwilę, bo w sumie potrzebujemy olej, tylko nie wiem, czy... Bo nie mam tej roślinki. Właśnie mam i to chyba mogę zrobić olej sobie. Tak, mogę. Znaczy to nie jest olej, tylko smar, przepraszam.
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
Tak, już nas poinformowało. I mamy Seaglide'a, pięknie. O to chodzi. O to chodzi, tylko tak, Seaglide ma jeden problem. Jest na baterie, które się szybko wyczerpują.
The Seaglide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Dobrze, zostawimy kilka rzeczy, które są nam niepotrzebne. Oho, zapełniłem całe, dobrze. I teraz tak, ja sobie dam podwójkę, weźmiemy sobie tutaj apteczkę. Dobra, nieważne. I płyniemy w to miejsce. Gdzie jest to miejsce, które nam zaznaczyło? Tam, 300 metrów. O, tak, poobserwujemy sobie naszego Seaglide'a. Aj, to nie below zero. Pod F się below zero wyłącza, to się prawym klawiszem wyłącza, więc jest trochę inaczej, trochę jest mała różnica. Dla osób, które grały w Below Zero pewnie wiedzą. Dobrze. Co my tu mamy? Coś ciekawego znajdziemy. O. Można sobie zerwać i od razu sobie to zjeść. Minimalnie nam to trochę pomaga.
New blueprint acquired.
Ja też wiem, że ja pływam tym, kurde, niepotrzebnie mogłem tam popłynąć pieszo, chciałem powiedzieć. Po prostu z ręki, a nie skuterem. Ale no co, no popłynę tak, no, żeby było szybciej po prostu. Może przy okazji znajdę jakąś, tutaj jakieś schematy, ale nie, nie widzę raczej. Dobrze, jest PDA, przepraszam, i mamy kompas.
Integrating new PDA data.
Kompas, tutaj nic nie możemy przeskanować, ma coś tu leży jeszcze.
New blueprint acquired.
Skuterek tylko, nie, skuterka nie potrzebujemy. I ciemno się zaczyna robić. Dobra, tu jest wyspa, tak się właśnie zdziwiłem trochę, bo tej chmury nie widziałem zbytnio. Dobrze, tu chcę znaleźć coś ciekawego. Co to leży takie świecące, ładne? A, dobra, to jest ta roślinka fajna. Jakby się muzyka skończyła, to nie jest fajne, więc ja będę zawracał powoli. Kompas może sobie zrobię. Szczerze powiedzieć wam, nigdy nie robiłem kompasu. To jest, a dobra, to jest skała po prostu. Nigdy nie robiłem kompasu. Kompas mi nigdy nie był potrzebny w Subnautice. O, i kolejna wiadomość. Ja chyba wiem, co to będzie za wiadomość. Ja chyba się domyślam. Chociaż nie jestem pewny, czy to, bo tych wiadomości, jak wiecie, jest tutaj dosyć sporo.
Weź nie pierdź, no to no, dlaczego ty pierdzisz, no? To nieestetyczne jest. Dobra, to ja popłynę sobie do siebie i będziemy się widzieć. Tutaj na kapsule za 100 metrów.
Signal location uploaded to PDA.
Dobrze, tam też możemy popłynąć. Tylko gdzie to jest? Tu. Chyba wiem, co tam będzie. Się chyba domyślam, co tam może być. 100 metrów też pod wodą. Się chyba domyślam, co to może być. To chyba jest taka fajna rzecz. Znaczy fajna, nie fajna w sumie. Dobra. O, dobra, samo oświecenie jest mi potrzebne, bo tu strasznie ciemno jest. Ja gram na filmowej, czy? Nie, no niestandardowo. Niestandardowe, dobra, nie będzie niestandardowa. Chyba nie włączyłem filmowej zaraz. Gdzie tu się włącza tą filmową? Nie. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Gdzieś kiedyś wiedziałem, jak się włącza filmową, teraz nie wiem. Gdzieś tam jest w opcjach, tylko mi się teraz szukać nie chce. Dobrze. Dobrze, dobrze. O, welcome. My tu mamy. Przenośna konsola pojazdów, przyda się. Jak najbardziej się przyda. Jak najbardziej się przyda. Oho, dobra, to jest super biom. To jest super biom. Naprawdę, ja lubię ten biom. Tu można Seamotha znaleźć, tylko pytanie, gdzie my jesteśmy w stosunku do Aurory. Aurora to jest dla mnie taki, wiecie, wyznacznik wszystkiego w tej grze. Dobra. Tak. No o kurde, dobra, to w sumie... Znaczy, no, powiem tak, nie ma tragedii, tylko tu gdzieś dalej, jakbym popłynął, byłby Lewiatan. Nie, nie ten Lewiatan, tylko Reaper Lewiatan. Reaper Lewiatan. Dobrze, mamy Seamotha. Kto chciał, żebym zebrał, proszę bardzo, pierwsza część. I dobrze, i co my tu jeszcze mamy? PDA. Ale tu gdzieś jeszcze powinna być taka fajna rzecz.
Integrating new PDA data.
Właśnie nie widzę jej, może gdzieś w środku jest.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
No fajnie, fajnie, że tu znaleźliście jakieś te, ale... Serio, nie ma tutaj? Powinno być takie, wiecie, z czymś. O, złoto mamy. Takie z czymś powinno być, z jakąś rzeczą po prostu, jakiś schemat. Ale nie widzę, powinien być. Szkoda, że nie ma. Ale jak już jesteśmy, o, takie coś, to nie jest groźne, to jest jak taki ala prawie stalker. Tylko tu można znaleźć Seamotha.
Passing 100 meters.
I coś jeszcze, o.
Oxygen efficiency decreased.
O, proszę bardzo. Ale dużo schematów dzisiaj zrobimy. Ale dużo schematów. Znaczy to nie jest schemat jeszcze gotowy, wiadomo.
Integrating new PDA data.
Uuu, yeah, wraki. Powiem szczerze, nie sądziłem, że tak szybko znajdę jakiś wrak. Ale nie wejdziemy, kurde. Znaczy, gdzieś w połowie możemy wejść, na przykład tutaj. Do połowy możemy wejść. Co my tu mamy? Biurko, biurko. 40 sekund, dobra.
New blueprint acquired.
40 sekund. Więc się szybko wynurzymy. Znaczy to już 30, 28. Oj, czasem są takie lagi. Dobra. Fajnie, że ten wrak. To jest duży wrak. Ja bardzo lubię ten wrak, bo tu można dużo rzeczy znaleźć, tylko niestety nie mam niestety innych ciekawych rzeczy. O, PDA, super. Ława, dobra, ławka, to jest ławka, nie ława.
Integrating new PDA data.
Takie schematy sobie biorę, one są takie, wiecie, niepotrzebne. O, i to jest jakaś typiara. Właśnie nie wiem, czy to jest ta typiara z Below Zero, czy nie.
New blueprint acquired.
Aż tak daleko nie jestem Below Zero, żeby siebie zobaczyć. Na pewno coś jeszcze jest, tylko ja się tu nie zagłębiam na razie, bo nie mam takich ciekawych innych rzeczy, ale tutaj na dole coś może być. Jakieś schematy na dole mogą być. Te trawy są takie, że wiecie, one czasem coś zasłaniają i to jest też taki minus, ale to dużo kwarcu. Ogólnie tutaj dużo różnych takich surowców, więc warto się wybrać na te czerwone trawy. No ale tutaj też nic nie widzę. O, jest, tutaj dużo rzeczy jest. Seamoth. Tu jest Seamoth i fajnie, że prawdopodobnie mogę mieć szybciej Seamotha niż to ten przenośnej konsoli. Nie wiem, jak to się tam do końca nazywa. Dobra, mamy bioreaktor, super.
New blueprint acquired.
No nie ma, no. Tu chyba ładowarka gdzieś jest, tak mi się wydawało.
Passing 100 meters.
Ja wiem, a oddycharki nie mam.
Oxygen efficiency decreased.
Jak nie ma się oddycharki, to się szybciej traci tlen na niższych, na wyższych, na większych głębokościach, o tak.
30 seconds.
Okej. Jak tam jak trochę dalej bym popłynął, to bym spotkał Reapera. A na razie się nie śpieszę do spotkania Reapera, więc <laughs> nie będę tam płynął, proste. Ale tutaj jest dużo ciekawych rzeczy. Ogólnie kiedyś w pierwszych wersjach się zbagowałem, to gdzieś tutaj wpłynąłem i się Seamoth zbagował i traciłem Seamotha. Więc taka rada, jak płyniecie, to kurde, nie grajcie w wersjach beta w Subnautica, bo czasami tak się może zdarzyć. Dobra, tutaj mogę wejść, no nie mogę, to potrzebuję to chyba przepalić. Gdzieś to się wchodziło, że się przepalało, ale jeszcze tutaj wejdę, zobaczymy. Zobaczymy, dalej nie mogę tutaj. O, tu jeszcze mogę, no właśnie. No właśnie, no właśnie.
To jest jakiś schemat. Tylko czego? Ej, nie lubię takich miejsc, bo tu nigdy nie wiadomo, co gdzie jest. Też łatwo się utopić. Dobrze. Potrzebuję wyjścia, bo 60 sekund. Tam coś było, ale nie przeskanowałem tego. Dalej szukam Seamotha. Znaczy, no też Seamotha szukam, ale różnych innych rzeczy.
Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
O, super, palnik laserowy. Do tego jest potrzebny diament. O, ogólnie jakiś widziałem filmik, jak gościowi tutaj Reaper wyskoczył, a ja bym to naprawdę nie chciał, żeby mi tu Reaper wyskoczył.
30 seconds.
To by była najgorsza rzecz. Nigdy mi tu Reaper nie wyskoczył, ale raz widziałem filmik na YouTubie, jak gość sobie pływał i mu tu Reaper wyskoczył, więc dlatego mam trochę taką lekką fobię do płynięcia tam dalej. Bo jak ja bym był przygotowany na Reapera, to spoko, ale jak ja nie jestem przygotowany na Reapera, to go zbytnio spotkać nie chcę. Ogólnie zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda jak jakiś most, jakby tutaj było jakieś miasto wcześniej, czy coś. Kurczę, super to wygląda.
Passing 100 meters.
Ja wiem, ja wiem.
Oxygen efficiency decreased.
Oddycharkę trzeba zrobić. What? Wy rybę złapaliście?
Warning.
Lol.
Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
Za 2 godziny nam wybuchnie aurora. No to też ciekawa informacja.
Quantum detonation may occur within 2 hours.
Siema wielkoludzie. O, jest Seamoth, jest Seamoth, jest Seamoth. Więc jak to ktoś kiedyś powiedział na live i cyk Seamoth.
New blueprint acquired.
Się głowiliście, gdzie znaleźć Seamotha, proszę bardzo, już wiecie, gdzie znaleźć całego Seamotha. Się nawet zbytnio nie starałem, to nie jest fajna ryba. Tylko teraz potrzebuję znaleźć... O, dobra, też jest bioreaktor, to do bazy będzie, to wiecie, do bazy. A już mam bioreaktor, zapomniałem. Zebrałem. Wielkoludzie, spokojnie. Dobrze, już będę się tutaj powolnie kończył odcinek. To jest na pewno wiele rzeczy do skanowania. O. Hello, dobra, jeszcze tutaj pójdziemy. Ja wiem, że wy pewnie... Nie wiem, czy chcecie takie długie odcinki. Tam ktoś napisał, że chce dłuższy odcinek, więc proszę bardzo, nie mam palnika laserowego. Noż kurde.
30 seconds.
30 sekund na tlen. Dobra, płyniemy na górę. Potrzebuję tak, jak ktoś wie, gdzie jest schemat na baterię, znaczy na ładowarkę baterii, to niech mi napisze, bo naprawdę nie pamiętam, gdzie jest ten schemat na ładowarkę baterii.
O, tu jest też dużo ciekawych rzeczy. Tutaj się nie opłaci wchodzić, w sensie tutaj wchodźcie najlepiej z Seamothem, bo możecie się zagubić. I wam się po prostu tlen może skończyć. O, i tu są takie węże, one nie są przyjazne. Tutaj szukam, ale tu jest ciekawe rzeczy tutaj są, tylko pytanie gdzie. Te węże stąd nie wypływają, to spokojnie, chociaż w sumie sam nie wiem, bo raz widziałem go na powierzchni, ale nie wiem, czy mi się gra nie zbagowała, bo to było w pierwszych częściach gry. O, to jest dużo takich właśnie, piaskowców. O, i mamy też palnik laserowy. No to jest super sprawa. Jeszcze jedna część. Jak widzicie, dużo rzeczy dzisiaj przeskanowałem, znaczy w tym odcinku. Myślę, że jesteście zadowoleni z takiego trochę dłuższego odcinka. I te odcinki się często pojawiać. O, to też jest ciekawa ryba, bo to jest ryba, która została wyleczona chyba z Karar. Chyba tak, ona to chyba była taka logika tej ryby. Bo ona wyleciała z tej fabryki, w sensie z tej fabryki. No to później będzie wszystko. Nie chcę zbytnio spoilerować na początek. Tu mi nic nie wyskoczy, tak? Kurde, bardziej mi się srebro szczerze by przydało, powiem wam. Ale dobra, ołów też może być. Ołów jest taki, wiecie, promieniotwórczo, tak, przeciw promieniom działa. Tutaj na pewno mi zaraz coś wyskoczy i będzie chciał mnie zabić. Nie, jednak nie.
30 seconds.
No dobrze, więc ja będę już tutaj płynął. Zobaczymy, co mogę nowego zrobić. I co? I będę kończył odcinek, więc zostawcie łapkę w górę. Ten odcinek taki trochę dłuższy jest, ja wiem. Czy jakieś... Nie, nie ma żadnego komunikatu. Dobra. Bierzemy sobie apteczkę. Co nowego? Kompas. Oddycharkę możemy sobie zrobić w sumie. Czy mamy... Nie mamy dwóch srebro? Wydawało mi się, że mieliśmy. No, czyli jednak tylko jedno mamy. Dobra, nieważne. To się też zrobi na dniach gdzieś. Co z tego? Narzędzie nawigacyjne. To jest spoko rzecz. Ale ja to raczej nie będę używał. To jest spoko rzecz dla tych, którzy dużo po jaskiniach chodzą. W sensie bez Seamotha i tak dalej. Radiolatarnia to też się na pewno zrobi. I co? No z tego to wszystko, więc znowu wejdziemy na górę. I chyba w następnym odcinku mi się wydaje, że będzie tutaj już wybuch aurory, więc możecie się przygotować. No, albo też zostać tak w powietrzu i siedzieć nie wiadomo na czym. O. Nie! Nie odlatuj. Nie odlatuj, odleciał, dobrze. Nie ma co, trudno. Aurora jak Aurora. Ja się z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. I do usłyszenia. No i cześć.